Ty kurwa, ja to zostawiłem na luzie. Nagrało się?
No.
Kurwa, poszło elegancko! Operator. Trzymaj.
Nie spadnie mi?
Co? Nie. B M-eczka jedna gruzik, B M-eczka druga nie gruzik. Jakiś dzisiaj dzień? Dzień upalania.
Tak.
Najlepiej byłoby na tych oponach najpierw latać.
Czemu?
Bo te można zjechać fajnie szybko, a tamte... Tamte na śnieg by były idealne. A ja bym najpierw zjechał te. Tylko no kurde, nie wiem, czy to auto się podniesie. Wiesz, co chodzi?
Mm.
Problem jest z tym właśnie.
Dzwoń do Relosa.
Próbowałaś to podnosić?
Nie.
Heh?
Nie są od takich rzeczy.
A pytam się, czy próbowałaś to podnosić.
A nie.
Co?
Nie wiem.
Pato. Nowy jackpoint.
Mhm.
Zamiast wpierdalać trzy stówy, nie? Na taki jackpoincik, zespawałem z grubym coś takiego i to nie ma podnosić auto. Jakby testowaliśmy gdzieś to tam. I to... Jako tako swoją rolę zgrywało, tylko że kurwa ten lewarek jebany jest chujowy. Ja nie wiem po prostu, czy on podniesie mi to auto. Bo on ma mały zasięg, tak? Nie piszę. Nową żabę trzeba. O, i to jest chyba max. Nie wiem, czy to idzie coś do góry, czy nie.
Idzie jeszcze delikatnie.
Ja to pompuję, a to nic.
Już nie. Już tylko ci przeskakuje.
No. Więc... Więc tak. No to nie jest, tylko oni są w górze.
No tak średnio.
No patrz. Nie no, co ty? Ty kurwa, ja to zostawiłem na luzie. Dobra. Pato. Patrz i się ucz. Ale nie wyjdzie mi, nie ma chuja, nie? Jakby w sensie gdzieś tam jakoś z boku zakręcić się potrafię, ale czy tak kółeczko zrobię, to może być ciężko.
No zobaczymy.
Jest problem.
To wszystko trzeszczy tu.
Co?
No coś drży, jak tak stoisz.
Podrży przestanie. To wydech trzeba wyjebać. W ogóle mam nowy. Polatało coś? Leciało coś? Średnio? Powiem ci, że ciężko do opanowania. Jak już gdzieś tam powiedzmy lecę, no to chcę albo nie wiem, zrobić przykładkę czy coś, albo polecieć dalej, no to jest mi trochę ciężko i w sumie nie wiem dlaczego. Czy, czy nie potrafię? Czy...
Jeszcze nie masz opanowanego.
No, ale opon...
Nikt od razu nie jest alfą, nie?
Trzeba pilnować stan opon, nie? Żebyśmy się na tym uczyli. Na razie jest git. Daj, pokażę. Masz buty ujebane. Taki, taki operator. Siedzi się opierdala. Oponki. Jeszcze git. Jeszcze wytrzymają. Także klasunia. Ty, w ogóle to patrz. To powinno być tak? A, jest tak. No jest git. To co, teraz twoja kolej? Dlaczego?
Się boję tym autem jechać na prostej drodze. <laughs> Co dopiero coś innego.
Nie no, dasz radę. Tak ogólnie, no to gruzik wygląda zajebiście.
Ładny, ładny.
Co?
Ładny, ładny.
Nie no, tak o z tej perspektywy spoko, no. Wiadomo, to nie jest kupeta czy coś, ale sam w sobie ładny, fajny. Mi się mega podoba. I ten kolor, taki Milka. Zamiast tego napisu faktycznie mogłaby być Milka. Byłoby cudo.
Mhm.
Dobra.
Jeszcze z taką krówką, nie?
Z krówką? To te strzały na tuning. Proszę, nie krytykujcie mnie. To był pierwszy dzień, gdzie latałem gdzieś bokiem. Nigdy wcześniej nie miałem styczności. No, po prostu gdzieś tam się ewentualnie ześlizgnąłem, coś takiego. Ale żeby kręcić, nie wiem, jakieś kółeczko bokiem, B M-ką, gruzem w zimę czy coś, no to nie, nie, nie. Nigdy czegoś takiego nie robiłem, więc no, początki były dosyć trudne, no zobaczcie sami, ale później finalnie chyba coś nieco wyszło.
No i nie wiem co dalej. Nie idzie.
Jesteś za dobry na takiego gruza.
Albo idzie, ale za słabo. No nie wiem, no nie wiem. Ale już przynajmniej nie piszczy. Albo nie słyszę.
Pisz. Piszczy. I śmierdzi spalenizną.
Delikatnie. W ogóle trzeba będzie te yy, ledy zrobić. Bo niby są, ale nie świecą. Wypadałoby to zrobić. Jakby tak ogólnie to wizualnie prezentuje się nieźle, nie? Tylko że umiejętności jezdne kierowcy, no to, to, to druga sprawa i chyba najlepsze nie są. Jak na razie.
No nie jesteś tak dobry jak ja.
<clears throat> To dawaj, siadaj.
<laughs> Nie.
Dlaczego?
No bo nie chcę, żebyś się zawstydził.
Nie wiem, jak do tego podejść teraz. Dobra, jadę, nie? A ogólnie coś wyszło, czy nie? Czy nie? Bo cały czas jakby...
No tylko, że auto ci gaśnie później.
No bo mi wyspi... wyspinowało, tak? Tak to się mówi? Dobra, leci. Ejo. Nagrało się?
No.
Kurwa, poszło elegancko! E, to było zajebiste! Podobało mi się! Podobało się dla niego! Zajebiste?
To jest ona.
Co?
To jest Milka.
No, a... No dla Milki też, ale dla, dla jego też się podobało. E, zajebiście! Ja chcę tak potrafić. Częściej.
No to właśnie zrobiłeś.
Ale ja mu dawałem kurwa gaz, nie? On ten, a ja pizda, pizda, pizda. I jechało. E nie no, dojebane. Kupiłem drugiego gruza?
Nie.
<laughs> Nie no, ale szczerze, chyba za mała moc. To jest dwa dwa, sto siedemdziesiąt koni. Ale taki trzy zero.
Był żeby zajebisty. Ej, nie no dobra, ale to wyszło chyba zajebiście, nie? Dobrze wyszło. Podobało mi się, dobra, lecę dalej.
Ja się modlę, żeby w lód nie wleść. Jak się tak obracam.
To dawaj teraz ty, zapraszam.
Nie.
Zapraszam.
Nie.
To dawaj na boczny.
Nie.
No nic ci się nie stanie, nie wyjebiemy się.
Nie, nie.
No drzewa są daleko, dawaj.
Nie, nie, nie.
No dawaj, chodź.
Ja wolę tu.
Chodź, zapraszam.
Się czuję tu bezpieczniej.
No dawaj. Już, siadaj. Dawaj. A później się nauczę rodeo, że wiesz, siadasz tu, masz tu i driftujesz. Ale to myślę, że tak do następnej zimy powinienem potrafić.
Ready.
Ej, ale było dobre, nie? To było dobre.
Good, good.
Good, good? A dobry był skręt, czy nie?
No tak pochyło.
Dobra, ja wiem. Było dobrze, ale gorzej. Chodź, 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 chodź. Operator, szybko patrz. Patrz, co się dzieje. Miód. Dobrze ujebana szmaciura była. Aż się dymi z opon. Zajebiście. Nie no, dobrze poszło to teraz. Z dzisiejszego upalania, nagrywania to chyba na tyle. Jedziemy jeszcze umyć Gruzina, bo jest cały, cały uwalony, obłocony. A Gruzin też musi dobrze wyglądać. Także, o, patrzcie tutaj, jak to wygląda z tej strony. Takie, takie, takie to niestety przygody, ale na szczęście żadnych strat w dzisiejszym odcinku nie ma. I bardzo mnie to dziwi i zaskakuje pozytywnie, bo nigdy bokiem jako tako nie latałem, gdzieś tylko jakieś, z, nie wiem, z zakrętów gdzieś się ześlizgnęło i tyle. Jakąś tam, nie wiem, tą B M-ką F trzydzieści albo tą G, ale tak nigdzie jakiś rond, boczków i tak dalej nie robiłem, ale wyszło jak na pierwszy raz chyba, chyba całkiem spoko. To gdzie jedziesz?
Do domu.
Operator zajebał auto i samo jedzie, ale wątpię, że będzie driftować. <laughs> No właśnie. Jak tam przejażdżka? Jak tam się jedzie Gruzinem?
Chujowo, ale stabilnie.
Co?
Chujowo, ale stabilnie.
To dawaj, latasz bokiem teraz ty. Dlaczego?
Nie.
No dawaj.
Nie.
Na luzie, dasz radę.
O, jakie ciepło.
No, zajebiście. Dasz radę.
Ciepło. Ciepło.
A nauczyć cię? Ale lecisz ze mną? Dobra.
Masz kursanta na miesiąc.
To czekam na kursanta.
Kup mi rękawiczki.
Co?
Kup mi tylko rękawiczki.
Jakie?
No takie ciepłe. Bo już mam całe ręce czerwone, jest mi zimno teraz.
Na sto dwadzieścia subów. Kupię operatorowi rękawiczki. Dobra, elo.
Ale zajebiście to wygląda.
<laughs> Man, I'm dead.
Coraz lepiej mu to idzie.
Just got faded. Ah ha ha. Me and my son. Hit it. Yeah. Hit him with it one more time. Eh? Oh, dab on him. Ah ha ha.